Okej, kochani, ja się trochę ogarnęłam. Tak bym powiedziała w pięćdziesięciu procentach. E, muszę się jeszcze pomalować, jest godzina chwilę po dziesiątej, czyli muszę iść obudzić mamę, wszystko sobie ogarnąć na dole, w tym pomalować się, ponagrywać jakieś TikToki. E, I no. Więc zaraz się idę malować, co oczywiście też zobaczycie. Okej. Okay. Jakieś mam dziwne światło, ale nie zwracajmy na to uwagi. Jestem w kuchni. Witam was, kochani, w mojej kuchni. E, kolejna rzecz, którą robię, to jest zrobienie sobie śniadania. Jest godzina e, pół do pierwszej, ale nie byłam wcześniej po prostu głodna, więc sobie teraz będę robić śniadanie. Wy oczywiście możecie podziwiać moje umiejętności kulinarne, które nie są zbyt dobre. A więc stwierdziłam, że dzisiaj sobie zrobię parówki z jajkiem, ale nie tak, że parówka obok jajko, tylko sobie tą parówkę wezmę, przekroję sobie tak jakby na pół i zrobię w środku jajko na patelni. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo właśnie się szczaiłam, że chyba nie mam takich długich wykałaczek. Damy radę, prawda? Są takie dwa małe badyle i one będą idealne do tego, <laughs> żeby zrobić to, co chcę zrobić. Dobra, więc cała filozofia polega na tym, moi drodzy, że musimy rozciąć tą parówkę w środku, ale nie możemy tego zrobić do końca. W sensie musi nam powstać takie coś, nie? I po prostu sobie na środku w tej parówce wkładamy tego badyla. To ma wyglądać w ten sposób. I kładziemy to
Na patelnię, żeby to trochę się podsmażyło. I to samo robimy z drugą. I musicie to lekko obkręcać. W sensie nie musicie, ale ja tak robię, żeby było lepsze. Eee, tylko musicie uważać, żeby wam się to nie rozwaliło. Może ja powinnam jakiś kanał kulinarny założyć? O. Elegancko.
Dobra, jest już w miarę git. Więc bierzemy sobie jajka. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo
O! Właśnie chyba nie wyjdzie. Zobaczymy. No cóż. Nie wyszło.
spokojnie, ja nie jestem kucharką, ja jestem...
Tiktokerką.
Dobra, kochani, zjedzone. E, więc teraz będziemy się malować.
Jestem pomalowana, kochani, tylko mam mały problem. A mianowicie nie mam co zrobić z włosami, bo zostawiłam yy, prostownicę w fundacji. Wyglądała, jakby mnie piorun trzasnął co najmniej trzy razy. Jak przyjadę już do fundacji, to wtedy wyprostuję sobie włosy i wtedy będę wyglądać jak milion dolarów. Na razie dałabym takie pięć pięćdziesiąt. Wiem, że mój makijaż nie jest idealny, ee, ale nie umiem się malować. Nie umiem się malować, nie umiem gotować, nie jestem śmieszna. E, po prostu jestem sobą. Może kiedyś się nauczę malować. Jak mam tu jakichś beauty guru, którzy mnie oglądają, niech mnie nauczą.
Naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Więc kiedyś się nauczę. Obiecuję. A tymczasem zaraz zobaczycie moją drogę do fundacji e, i poznacie podopiecznych. Kochani, to znowu ja, kolejny update. Zanim zobaczycie naszą y, drogę do fundacji, jest ze mną Stachu Jones, który będzie mi dzisiaj towarzyszył w moim niemałym e, wyzwaniu w fundacji, ale tego się dowiecie na końcu vloga. A tymczasem powitajcie gorąco.
Witam, jestem Stanisław, A K A Stanley.
Dokładnie. Kochani, kolejny update razem ze Stachu Jonesem. Jedziemy, jedziemy już do fundacji.
Stanleyem.
Witajcie kochani, kolejny update. Jesteśmy ze Stachu Jonesem już w Fundacji Kotomysz. I to się wiąże z tym samym, że będziemy zaraz czyścić boks, w którym ja będę spać całą noc. Więc e, trzymajcie kciuki, żeby nam się udało to szybko ogarnąć i żebym miała piękne, słodkie sny.
Eee,
Kochani, to jest kolejny update e, vlogowy.
to ja zostawię to.
Jestem już e, w boksie, jak widać, z pieskami. I tak jak wiecie, zamierzam <laughs> i z Michałem.
Ale ja nie jestem pieskiem. <laughs> Sonia.
I zamierzam ja spędzić całą noc tutaj e, z pieskami w boksie.
Chodź, kochanie.
I trzymajcie kciuki, żeby nikt mnie w nocy nie... Hej kochani, ja żyję. Noc w boksie była zimna, ale przeżyłam. Tam jest cała ferajna. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Witajcie kochani. Strasznie mnie oślepia słońce, ale nagrywam y, wam kolejną część vloga. Teraz będę sprzątać boks, w którym spaliśmy. Znaczy ja spałam z pieskami. I jak posprzątam, to y, pokażę wam, Ferajnę, która mi towarzyszyła w nocy. Kochani, boks posprzątany, cały się błyszczy. I ja teraz wam pokażę, kto mi towarzyszył w nocy. Tu jest, moi mili państwo, Żelek. Cześć, Żeluś, cześć! Cześć! Jest pinczerek Leoś. Kochani, niewidomy piesek Jackuś. To jest Borys. Teraz wam, kochani, pokażę urywki, najlepsze urywki z mojego e, całonocnego streama w boksie z psami. Jeśli chcecie obejrzeć całość, to wbijajcie na YouTube'a Kotomysz, tam cały stream jest zapisany. Miłego oglądania.
Alicja, chyba się spełniają twoje marzenia.
O, o matko, dostanę zawału!
Jeśli tylko byś chciała, będziesz ze mną latała, będziesz też świrowała. Ej, moja mała, jeśli dasz małą szansę, to zabiorę na bank cię podróż życia na jachcie. Na jachcie, jeśli tylko byś chciała, będziesz ze mną latała, będziesz też świrowała. Ej, moja mała, jeśli dasz małą szansę, to zabiorę na bank cię podróż życia na jachcie. Na jachcie.
Zdrówko! Za mojego syna. Boże, patrz ile sierści w kubku.
Jesteś w końcu, w końcu z psami. Dużo?
Mhm. Mm. Ble. Ej, ktoś się chce z nami połączyć.
Już mamy, dziękujemy.
Łączymy?
Bierz.
Zobaczymy, kto to.
Witam ciebie tu serdecznie, wchodzę tutaj z rapem. Tak naprawdę chyba nie potrafisz, ale mocno sapie. Otworzyłaś buzię, masz skaleczone dwa palce. Proszę ciebie, pewnie odyrałaś pomarańcze. Ja tu dla ciebie tańczę w formie rymu, dziewczyno. Nie zatykaj swoich ust, bo to nie będzie twoją winą. I masz kolczyka nawet w nosie, no to świetnie, masz tu czarne włosy, pro ciebie przechodzą mnie dreszcze.
Taki fajny.
Wciągam te powietrze jeszcze więcej w swoje płuca. Tak naprawdę nie chciałbym ci w tym rapie tutaj dokuczać, ale wierzę w to, że masz obok jakieś przedmioty, dlatego proszę pokazuj mi, bo mam coś do roboty.
Czy ty już go kochasz?
Masz czarne paznokcie i jeszcze tutaj jest biały pies, do niego teraz sunę taką tu piękną treść. Więc mówię cześć, drogi piesku, doskonały, jesteś duży, ale bardzo podobny do Ewy Fary.
My go chcemy tu.
Pokażesz mi coś jeszcze, pewnie będziesz miała coś tu znakomitego, bo płynę po rapie jak pan Don Diego. Ale co z tego, kiedy męczę się tu non stop. Widzę, że jest ciemno, ale robię piękny odskok. I drugi pies, podejrzewam, że to husky, wiesz. Ja lubię takie rzeczy i fajne też laski, ej, bo wszędzie ciemno, Głucha cisza, tak naprawdę nie chciałbym nikomu tutaj obniżać.
Słuchajcie, wy nie wiecie, co my tutaj teraz mamy na TikToku.
Znowu zatykasz dwoma palcami swe usta. Mam nadzieję, że mój rap trafi wprost w twoje gusta. Pokażesz biusta, ale chyba nie sądzę. Masz wysoki golfik, no to w myślach teraz tutaj błądzę.
No i tak wyglądały urywki i tym pięknym akcentem też będę kończyć mój pierwszy film, pierwszego vloga. Czekajcie na więcej, możecie dawać w komentarzach pomysły innych challenge'ów związanych z fundacją i ze zwierzątkami. Tutaj zapraszam was na mojego TikToka, Instagrama i na TikToka i Instagrama Kotomysza.